W kolejnym spotkaniu w ramach słuchowiska prawnego pora by zająć się kolejnymi terminami, które obowiązują w prawie, ale dla nas też powinny być zrozumiałe, czytelne, byśmy wiedzieli, jak poruszać się w tej rzeczywistości. Dziś mówić będziemy o władzy rodzicielskiej po rozwodzie, co oznacza jej ograniczenie. A tym ekspertem jest Joanna Jańczy, radca prawny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Władza rodzicielska po rozwodzie. Przede wszystkim jak głęboko i ile jest rodzajów tego ograniczenia władzy rodzicielskiej po rozwodzie.
Władza rodzicielska to ogólnie prawa i obowiązki, jakie mamy wobec naszych dzieci. No, obowiązek ich wykształcenia, wychowania, podejmowania za nich decyzji do czasu pełnoletności w zakresie majątku czy innych kwestii. Kiedy rodzice się rozstają, no na przykład na skutek rozwodu, wcale nie jest powiedziane, że ta władza rodzicielska któremuś z tych rodziców musi być od razu ograniczona, czy zawieszona, czy w jakikolwiek sposób okrojona. Tak naprawdę bardzo często zdarza się, że jeżeli rodzice są w stanie się porozumieć co do tych najważniejszych kwestii dotyczących ich dzieci wspólnych, to obojgu rodzicom pozostaje ta władza rodzicielska. Mogą razem podejmować decyzje. Natomiast jeżeli nie są w stanie spokojnie, wygaszając te emocje wobec siebie, podejmować decyzje co do wykształcenia, co do edukacji, co do leczenia swoich dzieci, no to niestety sąd wtedy musi jednemu z tych rodziców, najczęściej no temu, który nie zamieszkuje na co dzień z dziećmi, ograniczyć, wskazując, do jakich decyzji ta władza jest ograniczona. Wskazując na przykład, że jeden z rodziców ma ograniczoną władzę, z wyjątkiem decyzji o na przykład leczeniu, czy o wyjazdach zagranicznych, o uzyskaniu paszportu, czy edukacji, tak? Bo to są takie kwestie dosyć istotne dla dzieci.
Czyli za każdym razem głębokość sięgania tego ograniczenia ustala sąd. To jest bardzo jasno określone i nic ponad to tutaj nie działa.
Tak. Znaczy zawsze priorytetem jest porozumienie rodziców. W jakim oni zakresie są w stanie się porozumieć, w takim sąd to też uwzględnia. Natomiast jeżeli jest duży konflikt i wiadomo jest, że rodzice się nie porozumieją w nawet najprostszych albo bardzo istotnych kwestiach dla dziecka, sąd musi tutaj ingerować. W zakres, jaka ta ingerencja jest, to już zależy właśnie od sytuacji indywidualnej. Też inna sytuacja jest wtedy, kiedy na przykład jeden z rodziców na stałe przebywa poza granicami kraju, albo po drugiej stronie kraju, czasem w zakładzie karnym, a czasem jest chory na tyle, że nie jest w stanie tej swojej władzy wykonywać. Wtedy też następuje ograniczenie albo na przykład zawieszenie takiej władzy rodzicielskiej.
Czy tutaj możliwe są zmiany w obie strony, tak to nazwę? To znaczy, czy ograniczoną albo utraconą władzę rodzicielską można w pełni odzyskać?
Można. To jest zawsze proces odwracalny. Jeżeli ustaną przyczyny, z jakich zawieszono władzę rodzicielską albo pozbawiono tego rodzica całkowicie władzy rodzicielskiej, Zawsze jest możliwe, że w postępowaniu sądowym sąd przywróci tą władzę rodzicielską albo pełną, albo z pozbawienia do ograniczenia do pewnych decyzji. Zawsze jest to możliwe.
Jakkolwiek zawsze podstawą do tego wzajemnego egzekwowania, co jest naszym prawem a obowiązkiem, jest wyrok sądowy. Tutaj nie ma miejsca na pewną decyzję indywidualną członków jakiejś trudnej sytuacji rodzinnej, tak? Tutaj musi być to zapisane w jasnym orzeczeniu sądu.
Tak, no jeżeli nie mamy orzeczenia sądowego, no to wtedy oboje rodzice mają pełną władzę rodzicielską i w niektórych sytuacjach instytucje różne, czy to na przykład placówki medyczne, czy szkoły, będą wymagały zgody obojga rodziców. No jeżeli jest problem, bo nie mamy wyrzeczonego ograniczenia co do jednego z rodziców, a nie możemy uzyskać tej decyzji, wtedy taką decyzję będzie musiał podjąć sąd, co wiąże się oczywiście z czasem, z oczekiwaniem, na co nie zawsze sobie można niestety pozwolić.
I rozumiem, że niestety zdarzają się też tak drastyczne i dramatyczne sytuacje, w których obojgu rodzicom ogranicza się prawa rodzicielskie, ale wtedy albo jakieś inne osoby, które wskazuje się jako opiekunów zastępczych, albo państwo bierze na siebie obowiązek zadbania o bezpieczeństwo tych dzieci.
No tak, zdarza się tak, że na przykład władza obojga rodziców jest ograniczana, ponieważ na przykład no, nie są do końca wydolni wychowawczo. Trzeba to wykonywanie władzy rodzicielskiej poddać takiej kontroli, opiece, wspomaganiu. Wtedy sąd na przykład na podstawie artykułu sto dziewiątego Kodeksu Rodzinnego może wydać odpowiednie takie zarządzenia opiekuńcze, na przykład nałożyć obowiązek kontroli przez kuratora sądowego, wykonywania takiej władzy rodzicielskiej. Może się też tak zdarzyć, no już w tych, tak jak pan mówi, drastycznych sytuacjach, kiedy ta władza jest całkowicie odbierana, wtedy dziecko najczęściej trafia do pieczy zastępczej i wtedy ci opiekunowie prawni, którzy są wyznaczani przez sąd, wykonują tak naprawdę te wszystkie obowiązki i prawa rodzica, tak jakby to oni mieli tą władzę rodzicielską.
Przejmują te prawa i odpowiedzialność za dzieci.
Przejmują całkowicie, tak. Oczywiście.
To słowo chyba ma tutaj duże znaczenie. Bardzo dziękuję za rozmowę o władzy rodzicielskiej po rozwodzie, co oznacza jej ograniczenie i w jakim stopniu może się pojawić. O tym mówiła dziś Joanna Jańczy, radca prawny. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Punkty nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego działają na terenie całej Polski. W punktach można uzyskać profesjonalną i darmową pomoc radców prawnych, adwokatów, mediatorów oraz osób zajmujących się poradnictwem obywatelskim. Nieodpłatna pomoc prawna, nieodpłatne poradnictwo obywatelskie oraz nieodpłatna mediacja przysługują osobie uprawnionej, która nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej, w tym osobie fizycznej prowadzącej jednoosobową działalność gospodarczą, nie zatrudniającej innych osób w ciągu ostatniego roku. Co istotne, nie ma określonego kryterium dochodowego uprawniającego do skorzystania ze świadczeń. Więcej informacji na stronie internetowej Stowarzyszenia Sursum Corda oraz w specjalnym serwisie na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości.